Cześć, witajcie w kolejnym odcinku FIFA 23 Road to Glory. Dziś na początek podwójna rozbudowa 80+, która pojawiła się w poniedziałkowy wieczór. No i postanowiłem przetestować, czy z tych paczek oddaję, czy raczej jak zwykle słabo. No i na początek jedna paczuszka, lecimy do sklepu i zobaczymy, co też kryje się w tej pace. Najpierw tylko trzeba zrobić porządek z duplikatami, które wreszcie jest gdzie przepalać. No i zobaczymy zaraz, czy trafimy jakiegoś koksa, czy też nie. Lecimy z paką. No i oby coś chociaż wyżej ocenionego. Oj, jest na dzień dobry karta Path to Glory. No oczywiście niezbyt wysoko oceniona. To jest pan Afif, którego jak przeczytacie od tyłu, to będzie FIFA. No więc bardziej tematycznie trafić nam się nie mogło. Mam pana Afifa w klubie, ale na szczęście wymiennego poleciał mi z jakichś tam nagród za Division Rivals czy FUT Champions, nawet nie pamiętam. No ale oczywiście i niewymiennego przygarniemy. No to jest karta, która pewnie nie chodzi za więcej niż Quixel, także w najgorszym razie po prostu jesteśmy do przodu jakieś tam 10 tysięcy, poza tym Klaus jeszcze, no tak, 10 370, wystawię go za tam jakieś 11, jak się sprzeda, to się sprzeda, a jak nie, to po prostu poleci na Quixel. A skoro tak fajnie oddało za pierwszym razem, no to robię jeszcze jedną pakę 80+ Double Upgrade. No i zobaczymy, czy i tym razem dopisze mi szczęście, czy też trafiona karta Path to Glory to był tylko wypadek przy pracy. Lecimy do sklepu. No i otwieramy. Zobaczmy, co będzie tym razem. Znowu <laughs> będzie karta Path to Glory. No ale tym razem będzie to Shakira 85. No narzekać oczywiście nie będę, no ale ani Afif, ani Shkiri raczej na apy liczyć chyba na mistrzostwach nie mogą. No ale przynajmniej w najgorszym razie mamy kartę 85, którą gdzieś w jakimś tam SBC się przepali. Także na razie dwie paczki i dwie karty specjalne. No chyba nie są to paczki z gwarantowanymi kartami eventowymi. No ale żeby się przekonać, to będzie trzeba duplikat pana Wan-Bissaki przepalić, no i otworzyć paczkę numer 3 do 3 razy sztuka. Czy teraz jakiś Kyle Walker poleci? No nie, już nie będzie karty specjalnej, ale będzie Virgil van Dijk 90, ale oddaje z tych paczek, no chyba że to po prostu przypadkowo ktoś w EA Pomylił moje konto z kontem jakiegoś tam krajowego youtubera Jupitera, no bo tak podkręconego dropu to się nie spodziewałem. Oczywiście Van Dijk to jest karta, którą cały czas można wrzucić do podstawowego składu. Ja sobie go przetestuję oczywiście. No i ta karta cały czas kosztuje grubo ponad 100 tysięcy coinsów, także no powiem Wam, mam nadzieję, że u Was również tak dobrze oddaje. No a poza tym nic ciekawego, no ale skoro sypie, no to zrobimy jeszcze jedną paczkę, no i zobaczymy, czy to po prostu jest reguła, że tak ma lecieć z tych paczek, czy nie. No i tym razem będą ekrany, no ale teraz to już będzie tylko 84 Çalhanoğlu. No oczywiście nie jest to zły traf, ale zostałem wcześniejszymi trochę rozpieszczony, ale słuchajcie, no jakby z każdej takiej paki leciał i tak wam gracz 84, to nie byłoby źle. No to do 5 razy sztuka i czy tutaj odda? No nie, tutaj nie ma nawet ekranów. Poleci nam Andre Silva, także słabiutko, słabiutko. Na razie zdecydowanie najgorszy traf. No i to jeszcze mamy tutaj dwa duplikaty. A co zrobić z duplikatami? Trzeba je przepalić. A więc mamy szóstą pakę. No i czy tutaj będzie jakiś boom? No nie będzie żadnego boom, bo nie ma nawet ekranów. Poleci nam pan Forsberg 81, także szczęście chyba się ode mnie odwróciło na dobre. No jeżeli nie są to duplikaty, to w tym miejscu skończymy przygodę z rozbudową podwójną 80+, bo no właśnie, bo mamy główny temat odcinka, a więc no rozbudowę 86+ Team of the Week. No i jak widzicie, przepalam tutaj tego trafionego przed chwilą Çalhanoğlu. No, musiałem się pozbyć też Thomasa Millera 87, no ale SBC gotowe. No i czy odda nam tutaj jakiegoś totalnie grywalnego informa, czy raczej będzie jak zwykle coś średniego albo słabego. No i cóż my tu mamy? Hiszpania to nie jest dobrze chyba. No nie jest, nie jest. Pedri 86, miało być 86+, ale zapomnieli w EA o plusie. No oczywiście nie jest to jakaś tam najgorsza możliwa karta do trafienia. Gdybym był fanem Barcelony, to pewnie skakałbym tu z radości do góry, no ale fanem Barcelony raczej nie jestem.
No i sam Pedri nie jest już też na tym etapie gry jakąś tam gigakartą. Oczywiście da się nim jeszcze pewnie pograć, ale ja mam lepszych pomocników, no i przede wszystkim bardziej pasujących mi zgraniowo. Mam nadzieję, że u Was było lepiej. No a żeby przetestować to SBC bardziej dogłębnie, przenosimy się do Mysłowic, gdzie na koncie naszego spoceńca Melona poleciał francuski napastnik Ben Yedder. No cóż, mogło być lepiej o tyle, że mógł być to Kylian, no a mogło być gorzej, bo mógł być to też Griezmann na przykład. A Benek, no cóż, no jest to karta <laughs> rok rocznie, która potrafi przysporzyć stresów obrońcom drużyny przeciwnej, także ja akurat wolałbym trafić takiego Ben Yeddera niż Pedriego. Tak, gratulujemy panie Melonie. No a teraz jesteśmy jeszcze w Katowicach na koncie kolejnego ze spoceńców seniora, czyli pana Immortala. I co odda tutaj? Tu są Włochy, bramkarz PSG, pan Donnarumma. No okej, no, tylko że jak się widzi logo tego klubu, to chciałoby się właśnie jakiegoś Żółwika albo Neymara, a nie bramkarza. Także jak widzicie, na trzech próbach te paczki z informami no nie oddały nam jakoś przesadnie dobrze. Mam nadzieję, że u Was było lepiej. Dzielcie się swoimi trafami w komentarzu pod filmem. No a my wieczorem o 22 po meczach już będziemy otwierać, jeżeli EA da tę rozbudowę World Cup Hero. Jeżeli chcecie być w kolejnym filmiku, no to wbijajcie na mojego Twitcha po 22. No i otwieramy na SharePlayu paki. Także zapraszam, a w tym filmiku to już będzie wszystko. Trzymajcie się, na razie.